Siemaneczko, widzowie, jestem Myszol Ruindy i witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Myszol Retro Gamer. Dzisiaj witam was z podsumowania miesiąca, a nawet i 2 miesięcy. Przybyło 8 gier na PlayStation 2, dwie gry na PlayStation, a czy co ja gadam, dwie gry na Xboxa 360, jedna gra na PC i jedna na szaraczka. Więc kolekcja szaraka rośnie, rośnie. Oraz dwa akcesorki. Obydwa nieoryginalne i do PS2. Ale najpierw zacznijmy od zeszyciku. Ponieważ zrobiłem sobie taki, <laughs> czy piękny, czy nie, nie wiem, chyba piękny, <laughs> taką graficzkę oto z czerwonego długopisu. Ten oto tutaj dziad, no, zrobiłem sobie taką graficzkę. I przede wszystkim wymieniłem, a, jeszcze jedno, zakleiłem tą paskudną gębę, co ją narysowałem z 3 lata temu. I piszcie pod jakiś post zrobię, to będziecie mogli napisać propozycję, co mam tutaj namalować, bo na razie nie wiem. I tutaj, jak widać, podmieniłem listę must have, bo poprzednia była bzdurna, bezsensowna, było za dużo gier, których nie, aż tak bardzo nie pragnę, więc przedstawiam wam nową. W nowej jest może jedna taka, która jest może trochę na odczep, ale tylko jedna, a tam były prawie wszystkie. Tutaj mam tak, podzielone na trzy platformy. Na PSX-a mamy całą trylogię Raymana, jaka wyszła na PSX-a, czyli jedynkę, dwójkę, znaczy jedynkę, dwójkę i Rusha. Oraz Brain Games, czy jakoś tak to się nazywało. Oraz ta jedna gra, tak, która jest tak troszeczkę na odczep, ale nie za bardzo, to Who Wants Be a Millionaire Junior, a dlaczego, to się dowiecie później. Na PS2 mam w sumie prawie że całą trylogię Sonika, której mi brakuje, bo jeszcze tutaj nie brakuje na tej liście drugiej kolekcji oraz Rivals Zero Gravity. A tak to mam tak, na razie wpisanego Unleasheda, Rivalsa oraz Rivals? Nie! Kurde, to nie był Sonic Rivals. To był Sonic Riders. A dobra, to później se poprawię. Rivals to przecież był na PSP. I Sonic Games Collection Plus. A na X360 mam tłusto, pomimo tego, że jeszcze nie mam tej konsoli. Mam tak Minecrafta, Sonica Generations oraz Unleashed'a oraz Raymana Origins i Legends. Tutaj jest czwarta konsola, której jeszcze nie ma. Zastanawiam się, czy tutaj sobie nie zrobić peceta. Ale to tyle, jeżeli chodzi o zeszyt i przechodzimy do gier. Na początku krótko będzie gra na peceta. Obcy Izolacja, edycja Astromo. Zakupiłem ją, już wam mówię kiedy. Zakupiłem ją w lumpie Dobre Rzeczy w Poznaniu. I to był 6 kwietnia i zakupiłem ją za 3 złote, bo 3 złote płyty były, nie? Polskie, rzecz jasna. Też chciałem kupić FIFA 6, bo też była na PC-ta, lecz ona była w takim średnim stanie płytka, więc nie wziąłem. No, więc no. Hejwok, który mnie prześladuje, ale czemu to zaraz również. I tak, jest płytka. Stan bardzo dobry, jednej jak i drugiej. Niestety mój PC się skasztanił, więc na razie nie, o, jest paragonik. Nie patrzcie na te 3 złote, ponieważ jeszcze brat sobie wziął jakąś tam zabawkę, która też kosztowała 3 złote, więc ogólnie to kosztowało 3 złote, nie? Tutaj kodzik taki fajny, którego wam nie pokażę, i druga płytka, którą wam pokażę, która jest również w stanie bardzo zadowalającym. Więc to by było tyle. No nie wiem, no nie mam serca przestać zbierać na peceta. Jak jest za takie grosiwo, no to będę brał. Mówię wam od razu.
I dalej zaczynamy w Lombardach. Znaczy w Lombardzie jedna gra. Na X360 Tom Clancy's Ghost Recon Advanced Warfighter 2 Warfighter. I gdzie ten Warfinger? I to było 10 marca. I to było też 3 złote, chociaż pani nam dołożyła złote 50 z reszty. Pani w Lombardzie. Jest też komplet, chociaż tak lekko zdarty na druczek, ale mimo wszystko jak za tą cenę to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Płytka jest naprawdę w ładnym, ładnym stanie. Jest też instrukcja. A jak już będę miał Xboxa na czerwiec, to będę miał tłusto, tłusto gier, nie? Tylko ja nie wiem, gdzie jest paragonik i nie możecie mnie za to karać. I teraz w Trytonie, tak byłem w Trytonie, fajny sklepik, chociaż troszkę mało asortymentu mają, ale mają mimo wszystko fajnie. Zakupiłem gierkę, teraz ją wyciągam, bo nie mam protektorka i ją sobie przechowuję w takiej torebce strunowej. Bo jest to pierwsza gierka w mojej kolekcji, nóweczka w folii. Jest to Truth or Lies. O, proszę. Za 5 zł to teraz, żeby... O kurde, to nie schodzi tak lekko. O, jest. Zdarłem to, bo zachowałem to tylko po to, żeby wam pokazać, że to tyle kosztowało. I to był dzień... To był 5 kwietnia. Nóweczka w folii. Tutaj mam niestety wstrętną kurzajkę i starałem się jej unikać, żeby wam nie pokazywać, no ale już trudno. Już się wam pokazałem i mówię, i się wytłumaczyłem. I co? Nowa w folii, tak jak mówię, za 5 zł. Bardzo fajnie. Bardzo się cieszę, że ją wziąłem.
I teraz zaczynamy gry na PS2. Oj, tłusto, tłusto, już mam 36 gier w kolekcji i bądźcie pewni, że może, nie no, może na dniach, ale w następnym lub w następnym, następnym miesiącu będzie podsumowanie, znaczy nie podsumowanie, tylko przedstawienie całej kolekcji. Nie, może zrobimy na 40 albo na 45 gier. No. Zacznijmy od pierwszej, są chronologicznie. 9 marca, tak więc w Game Docie pozdrawiam pana Łukasza i pana Wojciecha. Bardzo fajny Game Dot w Luboniu, polecam, w Pajo Centrum. Za 15 zł w Dzień Kobiety akurat. No niestety po hiszpańsku, ale już trudno, fajnie, ważne, że jest. Call of Duty 3, grałem chwilkę, no może nie grałem, odpalałem, sprawdziłem, ale jakoś się tak w to nie zagrywałem. Nie wiedziałem, co robić, tak szczerze. Jest płytka. I płytka nie jest super stan, ale jest stan dobry i to jest najważniejsze. O. I jakieś tu są takie dziwne odbarwienia, ale działa, śmiga. Instrukcja, która jest kurde no gruba, tłusta. I z tyłu zapowiedź Tony Hawk'a Project 8. O, jest paragonik. 15 zł. Kurde. Muszę sobie poprawić, bo to było 8, a nie 9. A więc to było tyle. Kolejna gra i teraz Cex, będą 3 gierki. Tak, Monsters vs. Aliens, czyli jedna z późniejszych gier na PS2 z 2009. O ta zadyszkę, więc wziąłem już w tym późniejszym pudełku takim. Stan płytki oceniam na dobry, chociaż są te takie mikroskopijne rysy. I ja nie wiem, bo mam to w wielu grach od Cexa, więc nie wiem. Chyba od polerki się robi nawet. I taka cienka instrukcja. 12 stron. I tutaj reklama Madagaskar 2 Escape Africa Video Game.
Później gierka, którą skończyłem i short się pojawi na kanale, choć się jeszcze nie pojawił, ale jest już nagrany, bo skończyłem tryb przygody, czyli Top Trumps Doctor Who. I naprawdę, kiedy brałem tą grę, to nie wiedziałem, co to jest za gra. Kiedy dowiedziałem się, że to jest karcianka, to byłem lekko załamany. Natomiast kiedy zagrałem, to się wciągłem i naprawdę skończyłem cały tryb przygody. Bardzo fajna gra, bardzo, bardzo fajna gra. Top Trumps, Doctor Who. Też jedna z późniejszych gier, 2008. Też ma te mikroskopijne rysy dookoła. O, teraz to dobrze widać. Nie wiem od czego, ale naprawdę jest czytane. O, i tutaj mamy paragonik. Tu, tu, tu i to jest, uwaga, no też ósmy, tylko że 18,59, 30 zł, bo trzy gry i kolejna też, jak widzicie, dyszka, dyszka, dyszka. Monsters vs. Alien, Doctor Who i tutaj jest kolejna gra od Feniksa, którą już widzieliście na shorcie. Logo i to też jest strasznie krótka instrukcja, ale pozwólcie, że już jej nie będę wyjmował. Bardzo fajna gra karciana. Uwierzcie mi. I teraz Monster Trucks Extreme Arena Edition. Odpalałem, nie jest koszmarna, nie jest też dobra, po prostu nudna ścigałka i tyle. No wiadomo, jakim wydawcą był Fenix. O, i to na płycie CD. Tutaj też jest płytka porysowana, ale nie jest też aż okropnie. Natomiast instrukcja, wiem, że wielojęzyczna, ale taka gruba. 40 stron. To nieźle, nie? A i to było no tego samego. A teraz kolejna gra. I to jest już 14 marca. Next Generation Tennis. Grałem, nawet nie trochę, bo grałem, ale muszę przyznać, że jest to gra niestety, no niestety bot mnie przerasta, no jestem gorszy od bota. Nie mogę zdobyć ani jednego punktu, albo jeden punkt, jak już.
O dwa na dół i to jest dziwne, bo to logo to jest logo TP. Dziwne, wiem. Jest to tak gra jedna z wcześniejszych. O proszę, mały napis. I jest to też gra na płycie CD. Nawet fajna, lecz mówię trudna. O, dyszka. Więc no i tutaj jest płytka bardzo porysowana, aczkolwiek też czyta, jest wszystko git. Nie no, nie aż tak bardzo, ale jest porysowana ogólnie. Przed ostatnią grą jest, kurde już, nieważne, jest Champions Return to Arms, też z GameDota i też hiszpańskiej dystrybucji. Jest to bardzo fajna gra i musiałbym sobie w sumie do niej wrócić, bo grałem nie za długo, a ma naprawdę fajny slasher. Fakt, to było 23 marca i też za dyszkę. A i generalnie to było tak, że sobie kupiłem inną grę, którą było Virtual Tennis, coś tam, coś tam od Midasa, ale była tak zjechana, że konsola nie chciała czytać, więc wymieniłem. I tu jest naprawdę instrukcja jednojęzyczna i jest gruba, gruba. O. I to o dziwo nie ma tego w aplikacji Cexa, nie? Dyszka, 52 strony. Pozwólcie, że już nie będę pokazywał, dlaczego mnie silnik Havok prześladuje, ale powiem tylko tyle, że trzy gry z tej listy były oparte o silnik Havok. Ale już mi się nie chce pokazywać, już się wygadałem. I teraz Fight Night, EA Fight Night Round Free. To jest, kurde, niestety zapomniałem. Ja ogólnie piszę datę, ale wtedy niestety zapomniałem zapisać daty. Ale będzie data na Paragoniku. 20 zł z polskiej dystrybucji. Też płyta ma ten defekt rysowania, dosłownie większość gier z Cexa tak ma, więc chyba trzeba by było przestać robić polerkę. Instrukcja jest parujęzyczna, ale jest też o, po polsku. Paragonik jest i to był To był też 23. A, no bo tak, no bo jak dwie gry jednego dnia kupuję, no to ten. A nie wiedziałem tak szczerze. I no, też grałem. Nawet spoko, chociaż w dziedzinie klepanek najlepsza gra to WWE SmackDown vs. Raw 2011. I ostatnią grą na PS2 jest Las Crónicas de Narnia, El Leon La Bruja w El Armario. To jest taki klon Lego, gier Lego, też kupiony w Game Docie 17 kwietnia. Oj, i też jest płyta porysowana, aczkolwiek też czytana. I też jest z dystrybucji hiszpańskiej. Oni tam mają niewiele gier, ja już wykupiłem u nich prawie wszystkie. O. 12 zł. Nie powiedziałem ceny, tak, 12 zł. I ostatnią grą w tym odcinku, zaraz jeszcze przechodzimy do osprzętu. Ostatnią grą jest na PSX Who Wants Be a Millionaire? Nie, przeczytałem je ładniej. Who Wants to Be a Millionaire na PlayStation 1, czyli no w takim stanie pudełka średnim, gra o milionerach. Komplecik i to z Allegro, ostatni zakup, 23 kwietnia i niecałe 20 zł z dostawą 19,89, a bez dostawy 9,90. Mamy instrukcję w stanie dobrym, nie bardzo dobrym, nie nowym, ale też bardzo dobrym. I bardzo dziwny zapach, taki zapach szafy, nie piwnicy, ale szafy. Oraz karta ten rejestracyjna, która jest w stanie idealnym. Oraz płytka, która jest w stanie też bardzo dobrym. Chociaż to jest dziwne, że w tym miejscu, gdzie świeci teraz światło, nie ma ani jednej rysy, a tutaj po tej stronie może tego nie widać w kamerze, ale jest sporo rysek, nie?
Więc no, cieszę się, że kolekcja PSX-a rośnie. 6 gier mam w tym momencie łącznie z ruskim tłokiem, a tak to 5. I to by było tyle z gier. Przechodzimy do sprzętu. I tak, pierwszy o sprzętu nie notuję w zeszycie, więc nie będę mówił konkretnych dat. Pierwszy to gadałem se z panem w Lombardzie, takim miłym, tylko niestety nie znam imienia, bo się nie pytałem. I początkowo był wystawiony pad za 40 zł, ale później pan mi go dał za darmo. Więc jest to nieoryginalny pad od Big Bena do PS2, już mój trzeci. No i co? Może nie będę na nim grał, ale mimo wszystko fajnie, że jest w kolekcji. Jak za darmo, to dobra cena. I tutaj będę wiedział datę, bo to było razem z tym True or Lies, czyli to był 5 kwietnia. Taki oto też nowy, zablistrowany. Jak to zobaczyłem, to stwierdziłem, że muszę to wziąć, nie? Taki od Hajs pilot zdalnie sterowany za 19 zł. Więc tak brzydko ściągnięte. No. I to by było na tyle. Ja już się totalnie zmęczyłem tym podsumowaniem. Chyba niczego nie pominąłem. A jak coś pominąłem, no to trudno. Także nie wiem. Teraz ułożę tylko coś tak fajnie na miniaturkę.